Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem GTA San Andreas DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj mam dla was taką nietypową misję trochę od pana Riddicka 07. Będzie to wersja demo. Jak sam mnie poinformował na mailu, jest to adaptacja, można by powiedzieć, pewnego serialu, jakim jest The Walking Dead i starał on się tutaj odwzorować jak najlepiej odcinek w GTA. A konkretnie będzie to The Walking Dead demo. Zobaczmy, jak to się w ogóle prezentuje. I okej. Riddic07 prezentuje Mission Packa pod tytułem The Walking Dead. No, póki co widać, że mamy tutaj naprawdę sporo rozłożonych rzeczy po całym Los Santos. A tutaj chyba się przenieśliśmy bardziej do takich obiektów wojskowych. The Walking Dead. Wersja demo.
What's the difference between men and women?
Czym się różni kobieta od mężczyzny?
That's a joke?
To kawał? Pytam poważnie.
Serious.
Nie znam kobiety, która umie wyłączyć światło.
Never met a woman who knew how to turn off a light. Born thinking the switch only goes one way, on.
Wydaje im się, że włącznik działa tylko w jedną stronę.
I struck blind the second you leave a room.
Gdy tylko dałem którejś klucze, po powrocie do domu znajdywałem włączone wszystkie światła.
I mean, every woman I ever let have a key, I swear to God. Come home, house all lit up.
Najwidoczniej dlatego, że mam inne chromosomy.
And my job is apparently because my chromosomes happen to be different, is I then got to walk through that.
To do mnie należy gaszenie wszystkiego.
Every single light this chick left on. Is that right?
Serio?
Yeah, baby. Mm. Oh, Reverend Shane's a preacher to you now, boy.
Słuchaj kazania wielebnego Shane'a.
<laughs> And then this same chick, mind you, she'll bitch about global warming.
One ciągle narzekają na globalne ocieplenie. W takich przypadkach mam ochotę powiedzieć: skarbie, może gdybyś ty i każda inna właścicielka piersi na tej planecie nauczyły się wyłączać światło, nie byłoby problemu.
<laughs> This is when Reverend Shane wants to quote from the God Gospel and say, darling, maybe you and every other pair of boobs on this planet just figure out that the light switch, see, it goes both ways. Maybe we wouldn't have so much global warming.
Okej, czyli mamy tutaj chyba coś takiego podobnego jak w drodze do setnego odcinka. Wprowadzenie
You say that?
Mówisz tak?
tam było typu filmu
Anyway,
W grzeczniejszej
dokumentalnego.
polite version.
wersji.
A tutaj
<laughs> Still,
I
mamy z filmu wycięte.
man, that earns me this look, loathing you would not believe.
tak patrzą na mnie z nienawiścią. I wtedy słyszę głos egzorcysty.
And that's when the exorcist voice pops out.
Mówisz jak mój ojciec. On też ciągle narzekał na rachunki.
You sound just like my damn father. Always, always yelling About the power bill, telling me to turn off the damn lights.
Co wtedy odpowiadasz?
What do you say to that?
You know what I want to say?
Wiem, co chciałbym powiedzieć.
I want to say, bitch, you mean to tell me you've been hearing this your entire life?
Słyszysz to przez całe życie, a i tak jesteś za głupia, żeby nauczyć się wyłączać światło?
You are still too damn stupid to learn how to turn off a switch. <laughs> You know, I don't actually say that, though.
Ale nie mówię tego.
You know.
That would be bad.
Źle by to brzmiało.
Right. Yeah, I go with the polite version there, too.
Korzystam z
Very
So,
grzeczniejszej wersji.
wise.
Bardzo mądrze.
yes, sir. <laughs> Well, so how's it with Lori, man?
Mm-hmm.
Co u ciebie i Lori?
She's good.
Umie wyłączać światło.
She's good at turning off lights.
Right.
Really good. I'm the one who sometimes forgets.
Sam czasami zapominam.
Not what I meant.
We didn't have a great night.
Hey, look, man, I may have failed to amuse with my sermon, but I did try.
Mieliśmy kiepską noc. Może nie rozbawiłem cię moim kazaniem, ale próbowałem. Mów do mnie.
Least you can do is speak.
That bitch ever hear her talk.
Zdawałoby się, że jestem najbardziej małomówny na świecie.
Do you express your thoughts?
Mówisz jej, co myślisz?
Do you share your feelings?
Wyrażasz uczucia?
That kind of stuff?
Thing is,
Ostatnio, gdy się odzywam, ona się denerwuje.
lately, whenever I try, everything I say makes her impatient, like she didn't want to hear it after all.
Nie chce mnie słuchać. Jest na mnie wściekła i nie wiem za co.
It's like she's pissed at me all the time, and I don't know why.
Look, man, that's just shit couples go through.
Pary tak mają.
You know, it's a phase.
To tylko etap.
Last thing she said this morning, sometimes I wonder if you even care about us at all.
Dziś rano powiedziała do mnie: zastanawiam się, czy w ogóle ci na nas zależy.
She said that in front of our kid.
Przy dziecku.
Imagine going to school with that in your head.
Musiał iść do szkoły z takim tekstem w głowie.
The difference between men and women?
Różnica między kobietą a mężczyzną?
I would never say something that cruel to her.
Ja nigdy nie powiedziałbym jej czegoś tak przykrego. Na pewno nie przy Karlu.
Certainly not in front of Carl.
Do wszystkich jednostek. Pościg za samochodem. Policja z Linden prosi o wsparcie. Droga numer 18, kierują się na wschód.
Dobra, okej. Udziel wsparcia policji z Linden. No to wyruszamy w takim razie w drogę. Podmienionym pojazdem. Nie trzeba jakoś daleko chyba jechać.
Podejrzani to biali mężczyźni. Strzelali do policjantów.
Aha, okej. To jest coś takiego, muszę przyznać. Ciekawego. A tam chyba za nami pojechał ogólnie, bo nie wiem, co on planował, bo na niego tutaj wpadłem. W każdym razie jesteśmy prawie na miejscu, dobra. Tylko niestety uderzyłem w tą furgonetkę bankową. I to chyba tutaj miało być. Tak.
Wyciągnij z kolczatki z bagażnika. Dobra, rozłóż kolczatki. Rozłóż kolejną kolczatkę.
Wozów 1 i 3, droga numer 18. 3 km od Międzystanowej. Wozy 1 i 3. Jesteśmy na drodze numer 18.
Dispatch, Unit 1 and Unit 3. We are 1097 in code 100. Highway 18, EB of Interstate. Please advise.
Dobra, wróć do radiowozu. Zablokuj drogę. W takim razie coś takiego? Chyba tak.
Sounds like they chasing those idiots up and down every back road we got.
Gonią za tymi kretynami po polnych drogach.
Maybe we'll get on one of them video shows, you know, like World's Craziest Police Chases.
Może trafimy do programu Najbardziej zwariowane pościgi świata.
What do you think? What I think, Leon, is you need to stay focused.
Lepiej skup się i sprawdź, czy masz naboje w komorze i odbezpieczoną spluwę.
Make sure you got a round in the chamber and your safety off.
Would be kind of cool to get on one of them shows.
Fajnie byłoby wystąpić w telewizji.
Dobra, coś się zbliża.
Holy shit.
Jasny gwint.
Okej, zlikwiduj napastników. No to muszę przyznać, była ciekawa koncepcja. No dobra, spróbujmy w takim razie tą bronią. Widać, że są dźwięki tutaj też broni. Dobra, i już po nim.
Rick! Nic mi nie jest.
I saw you get taken. That scared the hell out of me.
Przestraszyłem się. Ja też.
Me too.
Ten skubaniec mnie postrzelił. Dasz wiarę?
Want to catch you in your vest?
Dostałeś w kamizelkę? Tak.
Yeah.
Nie mów o tym Lori.
Shane, you do not tell Lori that happened.
Ever. You understand? No, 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 no. No, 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 no. He's hurt!
Dostał. Leon, wezwij karetkę.
You get that ambulance down here, you tell him there's an officer down, you do it now!
Powiedz, że mamy rannego policjanta.
Okay.
Patrz na mnie. Nie umieraj, słyszysz?
You hear me? Shh, shh, okay. I'm right here with you. Stay with me. You hear me? Shh, that's it. You hear me? Shh, shh, okay. I'm right. You hear me? Shh, shh, okay. I'm right here with you. Stay with me. You hear me? Shh, that's it. That's it. I'm right here. Stay with me. Okay.
No i dobra, w porządku, misja wykonana, szacunek plus. No i dobrze, w porządku. Jak mogliście zauważyć, jest to wstęp tak naprawdę do pewnego mission packa od pana Riddica 07. On planuje generalnie go tutaj robić i jeżeli wersja demo by się przyjęła dobrze, to możliwe, że się po prostu zajmie tą produkcją. Jednak potrzebuje on do tego waszej opinii, jak i mojej. Więc jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia, co w ogóle o tym sądzicie tak naprawdę, o tym, co zostało tutaj zaprezentowane, to chciałbym, abyście po prostu o tym powiedzieli w komentarzu. Ja tutaj oceny nie wystawię tej misji, już wspólnie tutaj ustaliliśmy z autorem, ja jedynie się ograniczę tutaj też do swojej własnej opinii. A zatem jeżeli chodzi tutaj o pozytywy na początek, jakie tutaj wstępnie wychwyciłem, no to podoba mi się całkiem klimat, muszę przyznać, tego wszystkiego. Podmianki też wydaje mi się, że są, muszę przyznać, w porządku. Dźwięki broni myślę, że mogą być interesujące. Chyba takie również podmienione sprawy się pojawiły, co też może być na plus, jeżeli chodzi tak naprawdę o bronię. Chyba wydaje mi się, że mogą się tutaj też lokalizacje, muszę przyznać, interesujące przewijać. Wykorzystanie pójdzie z pewnością addona do Dyoma, liczne obiekty, pojazdy, muszę przyznać, też takie fajne podmienione były, ponieważ niektóre były zniszczone. To mi się, muszę przyznać, też tutaj podobało. No i ogólnie chyba myślę, że audio może być ciekawe. I jeżeli postacie określone dostaną wystarczająco dużo czasu i jeżeli będzie ich całkiem sporo, to też myślę, że może się to prezentować interesująco. A zatem jeśli jeszcze chodzi o rzeczy, które w mojej opinii można bardziej dopracować, to po pierwsze autor powinien podmienić tak naprawdę też neutralne osoby i neutralne pojazdy, żeby to nie była mieszanka tak naprawdę, na przykład w trakcie podróżowania po mapy, tych pojazdów, które widzimy w podstawce GTA San Andreas, a w tych, co widzimy w tym uniwersum. To powinno być wszystko dostosowane, żeby to wszystko przypominało to uniwersum. To jeszcze lepiej będzie się według mnie prezentować. Niech autor jeszcze więcej podmianek znajdzie do tych neutralnych rzeczy. Kolejna sprawa jest taka, że w mojej opinii jest tutaj zbyt duży chaos tak naprawdę w dialogach. Ja nie do końca wiem, kto przemawia tutaj, szczerze mówiąc, bo my słyszymy głównie tak naprawdę tego lektora po polsku, szczerze mówiąc, a nie te angielskie postacie, a ich głosy byłyby różne, a lektor cały czas podkłada ten sam głos do różnych postaci, więc ja szczerze mówiąc nie wiedziałem do końca, kto mówi w jakim dialogu. Powinien być tutaj tekst stosowany standardowo, tak jak robimy standardowo misję. I żeby nie było po prostu tego chaosu, bo będzie można dużo fajniej zrozumieć tak naprawdę tą misję. To będzie wymagało, myślę, że podzielenia audio, jeżeli autor będzie chciał stosować ten dubbing, no ale według mnie wyjdzie to jednak lepiej. Najważniejsze jest to, żebym po prostu tutaj rozumiał jednak, co się dzieje z mojej perspektywy. Jeżeli chodzi o cutscenki, je też można dopracować, żeby niektóre nie wyglądały tak naprawdę nijako. Na przykład jak filmujemy dwie postacie w samochodzie, no to one tak naprawdę się nie ruszają, szczerze mówiąc, ze swoich miejsc. Nic nie robią w tych pojazdach, więc te kamerki trzeba umieszczać z różnej perspektywy, żeby po prostu ukryć tą drobną wadę. Dostosowywać, szczerze mówiąc, dźwięki audio na cutscenkach odpowiednio do odległości, bo na przykład tutaj pojazdy odjechały na znaczną odległość, a my je dalej słyszymy wyraźnie tak naprawdę. Nie powinno to tak być. No i odniosłem wrażenie, że tutaj na końcu, szczerze mówiąc, tego prologu czy tej misji, odniosłem wrażenie, jak mówię, że audio nie do końca współgrało z tym, co się dzieje na cutscenkach, szczerze mówiąc. Więc jeszcze takie sprawy można tutaj dopracować na przyszłość. No i jeszcze ostatnia kwestia wstępna. No ja takie osobiste wrażenie odniosłem, że jednak ta misja przypominała mi odrobinę za bardzo zżynanie, szczerze mówiąc, z filmu, jakim jest tak naprawdę ta misja inspirowana. No ten Mission Pack raczej powinien być połączenie umiejętności autora, pomysłu autora, no i czerpanie jednak drobnej inspiracji z tego filmu, a nie po prostu robienie z misji jakiegoś drugiego filmu, takiego samego. Tutaj nie będzie takiego poziomu jak w tamtym filmie, po pierwsze, bo tutaj nie ma takich możliwości, żeby to tak wszystko tak naprawdę wyglądało. No i jednak to jest też inna tak naprawdę kwestia, szczerze mówiąc, bo DYOM to jest jednak gra komputerowa, a tamto to jednak jest film, to się rządzi po prostu, te dwie kwestie rządzą się w mojej opinii jednak też swoimi prawami. I nie ma sensu robić po prostu tutaj tego samego, bo to tak dobrze nie wyjdzie, no i może być to jednak trochę kontrowersyjne, szczerze mówiąc. Więc autor powinien zrobić rozgrywkę w swoim stylu, moim zdaniem postacie w swoim stylu, różne sprawy inne w swoim stylu, ale czerpanie oczywiście inspiracji będzie jak najbardziej dobre. No i może ten dubbing po prostu zastosować odpowiedni sposób z tamtego filmu, połączyć to po prostu z tymi sprawami, myślę, że będzie to w porządku. Ale nie wiem, co sądzą inni na ten temat, to jest tylko moje prywatne zdanie na temat tego wszystkiego, co tutaj ujrzałem wstępnie.
Dobrze, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, moi drodzy, to jest wszystko. Zachęcam Was oczywiście do wyrażenia swoich opinii w komentarzu, co o tym w ogóle sądzicie. Autor będzie z tego, myślę, że zadowolony. No i myślę, że podejmie już wkrótce decyzję o tym, czy ten Mission Pack będzie po prostu tutaj tworzony dalej. W obecnej chwili trzymajcie się i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z DYOM. Trzymajcie się, jak mówię, siemaneczko.